Aby chociaż raz w roku podziękować naszym nauczycielom za trud, za serce oraz za wkład włożony w nasze nauczanie i wychowanie. Zapraszam na część artystyczną przygotowaną przez uczniów klasy pierwszej gimnazjum.
Dzień dobry. Witam wszystkich i zapraszam na specjalne wydanie Teleexpressu. Dziś środa, czternastego października, Dzień Edukacji Narodowej. Na zachodzie pochmurno, nad morzem sztorm. Jedynie mieszkańcy południowej i wschodniej części Polski mogą się cieszyć jesienną pogodą. Na program zaprasza Paweł Stępiński. Dziś czternastego października, a więc dzień szczególny dla wszystkich, którzy mają coś wspólnego ze szkołą. To Dzień Nauczyciela. Z tej okazji dziś właśnie z naszej szkoły wyruszyła pierwsza pokutna pielgrzymka uczniów do Częstochowy. Pielgrzymi chcą przebłagać i odpokutować swoje winy wobec nauczycieli i szkoły. Pod szkołą w Szonowicach znajduje się nasz specjalny wysłannik Julia Żytki. Halo, halo, czy mnie słyszysz?
Słyszę cię, słyszę. Oto przede mną delegacja uczniów ubranych w szaty pokutne, którzy biją się w piersi i wyruszają na pielgrzymkę, aby odpokutować swoje przewinienia, ale także swoich kolegów. Przepraszam, czy możesz mi wytłumaczyć, dlaczego pokutujecie?
Dzień dobry. Zbyt wie... Sami czasami nie wiemy, skąd nam się to bierze. Jakiś duch w nas widocznie niezbyt mądry mieszka. Ale dziś potępiamy szczerze zachowanie Małgosi, Kasi i Grześka. I Artura, co zbił w pracowni szklaną kulę, i Remka, co przedrzeźniał, i wszystkich w ogóle.
Zbyt wiele znanych sprawek uszło nam na sucho. Niejedna do rodziców nie dotarła skarga, więc dzisiaj swoje nastawiamy ucho. Niech każdy nauczyciel ile chce je targa. Nasze uszy czekają. Śmiało, proszę targać. I nawet godzinę całą. I tak będzie mało.
Powodzenia, kochani, i wytrwałości. Oddaję głos do studia.
No, no, zachowanie godne podziwu. Szkoda tylko, że na stu uczniów naszej szkoły jedynie dwóch zdecydowało się na taki krok. Ale dobre i to. Nauczyciele pewnie to docenią i wybaczą. Swoją drogą, niełatwo jest być nauczycielem w tych czasach. Posłuchajmy, co na ten temat mówią przechodnie. Sondę przeprowadziła Karolina Kuśmierska.
Znajdujemy się na ulicach Szonowic. Jak widzimy, ludzie tutaj protestują. Zaraz zapytam przypadkowych przechodniów, co sądzą na temat zawodu nauczyciela. Przepraszam, czy chciałbyś zostać nauczycielem?
Tak, bo bardzo lubię pisać kredą w tablicy.
A ty chciałabyś uczyć w szkole?
Tak, bo miałabym dwa miesiące wakacji.
A może pani marzy o zawodzie nauczyciela?
Nie, pani szkoła nie zawodzie zawodzie się
Jakie jest pani zdanie na temat zawodu nauczyciela?
Nie chciałabym zostać nauczycielem, bo nauczyciele tak mało zarabiają.
Przyśniło mi się wieczorem, wiecie, we śnie jest tak czasem, że byłam profesorem i że uczyłam naszą klasę. Zadrżałam, jak dam sobie radę z tym, za przeproszeniem, wyjącym stanem, krzyknęłam cisza, ale nikt mnie nie słyszał. Stchórzyłam, co tu gadać wiele. Nawet schowałam się w szatni, wołając, byłam nauczycielem, pierwszy raz i ostatni.
Hmm, oddaję głos do studia.
No cóż, nie jest łatwo uczyć. Trzeba być bardzo cierpliwym i wyrozumiałym. Trzeba po prostu kochać dzieci. I te mądre, i te grzeczne, ale i te niesforne, leniwe i niegrzeczne. Trzeba lubić z nimi być i spędzać czas. Trzeba chcieć pokazywać im świat. Trzeba po prostu urodzić się nauczycielem. Zobaczmy, jak ten uroczysty dzień przebiega w szkole w Szonowicach.
Choć dzieli nas wielka różnica, twych doświadczonych, naszych młodszych lat, jednak zatarła się granica, która pokoleniom kładzie świat. Nieraz widać, jak znużenie na twoim czole kładzie cienie, a jednak zawsze masz siły, byśmy się dobrze uczyli, by nie był stracony czas.
Nauczycielu, gdy kiedyś zejdą się nasze drogi, niech ci dzień będzie taki błogi, jak dziś, przy twoim święcie, byś mógł z uśmiechem powiedzieć nam, żeś dobrych uczniów miał i żeś kochał nas zawzięcie.
W szkole nadal trwają uroczystości, a my w tym czasie posłuchajmy muzyki. Zobaczmy, co proponuje nam Mateusz Urbanowicz.
Zespół ten gra już wspólnie ładnych parę lat. Niedawno ukazała się ich nowa płyta, która zyskała miano platynowej. Zobaczmy nowy klip.
Tymczasem zapraszamy do studia obok na rozmowę z naszym gościem. A dzisiejszym gościem jest pani Danuta Zimmerman. Zapraszamy, zapraszamy. Dzień dobry. Gdyby miała pani jeszcze raz wybrać swoją drogę zawodową, czy zostałaby pani nauczycielem?
Nie wiem.
Jak się pani pracuje w naszej szkole?
O, bardzo, bardzo dobrze. To są cudowne dzieci. Fajne, grzeczne. Czasami trzeba im troszeczkę utemperować, ale myślę, że jak będą szanować papier toaletowy i ręczniki, to będzie wszystko dobrze.
Co chciałaby pani przekazać uczniom i pracownikom szkoły?
To jest bardzo, bardzo trudne pytanie, bo dużo rzeczy chciałabym przekazać, ale żeby się tak streścić do jakiegoś jednego pytania, do, do jakiegoś jednego życzenia czy przekazu, to czego bym chciała życzyć? Żeby w życiu, uczniom może, żeby w życiu się nie napracowali, a zarobili dużo pieniędzy. A pracownikom szkoły, żeby nam się tak dalej pracowało, jak się pracuje. Bo myślę, że pracuje nam się fajnie.
A co pani sądzi o uczniach klasy pierwszej gimnazjum?
To też bardzo trudne pytanie, bo ich tak do końca nie znam, nie mam z nimi lekcji w ogóle. Nie wiem, kto za to odpowiada. <laughs> Że nie ma Ale jest to bardzo fajna klasa, z wyjątkiem tych dwóch obywateli. Nie wiem, czy to C B A, czy jakieś jeszcze inne służby zatrudnione tutaj, czy, czy jakieś, może jakieś wyższe F B I, czy coś innego nam nie nasłaliście. Ale myślę, że jest to bardzo fajna klasa i myślę, że będzie to klasa, która w przyszłości da nam bardzo fajne wyniki, tak myślę, bo są to, są to uczniowie zdolni w różnych dziedzinach i w różnych kierunkach i myślę, że będzie dobrze.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Nasz program dobiega końca. Wszystkim nauczycielom i pracownikom szkoły składamy wyrazy podziękowania i szczerego uznania. Niech dobry los kłania się wam w pas. Sto lat, sto lat, jeszcze raz.